Tak powiem, umieć korzystać z wolnej woli tak, jak wam się będzie podobało, a nie tak, jak będzie wam się wydawało, że trzeba, wydawało, że będzie dobrze, bo to jest ogromna różnica w praktyce, kochani. To, że funkcjonuje, jak mi się wydaje, że jest dobrze, a to, że funkcjonuje tak, jak chcę i tak, jak powiedzmy sobie naprawdę mam na to ochotę, to są często dwie różne sprawy, które bardzo silnie się wykluczają. Oczywiście tutaj na wstępie powiem, że wcale nie ma to nic wspólnego z utratą odpowiedzialności i odpowiedzialnego działania, bo wbrew pozorom każdy człowiek powinien być odpowiedzialny za siebie i za swoje uczynki, ale przecież mamy taką cechę jak mądrość, powinniśmy jej tutaj też używać, no bo wiadomo, że pewnych złych rzeczy nie warto robić, prawda? Czyli na przykład nie warto szkodzić sobie. Żeby tutaj też jasno to wyjaśnić, nie? Że ktoś mi powie, że nie wiem, skoczyć z bloku wiem, że nie warto, ale w końcu jestem wolny, to se skoczę, nie? No możesz skoczyć, no nie ma sprawy, aczkolwiek powinna ci się tutaj włączyć taka cecha jak mądrość, która ci powinna podpowiedzieć, że to jest po prostu niekorzystne dla ciebie, nie? Że to jest złe z innych punktów widzenia, nie tam, prawda, ideologicznych, szkodzi bardzo zdrowiu i życiu. W związku z tym ta cecha powinna cię tutaj wyhamować, mądrość cię powinna tutaj wyhamować, ale to jest zupełnie co innego. Rozumiecie? Ten człowiek ma dalej wybór, choć jeżeli usłucha mądrości, wiadomo, że tego nie zrobi. Ale w innych sprawach powinniśmy sobie zacząć zdawać sprawę, co jest zwykłym ograniczeniem, a co po prostu rzeczą wynikającą z podpowiedzi mądrości.
No i dobrze. I czy te wybory, czy te odpowiedzi są takie proste i jednoznaczne, czy można mieć dylematy?
Tak? Można mieć dylematy, ponieważ dylematy rodzą się z tego, że w podświadomości naszej już jest szereg różnych programów, przekonań, wyobrażeń, które one póki są, będą się włączać, będą włączać swoje trzy grosze. I w tym momencie właśnie to powoduje, że mamy dylematy, różny natłok myśli, przekonań, starych programów, starych jakichś wierzeń. To powoduje, że ciągle gdzieś tam do tych nowych przekonań się to włącza. Dlatego praca nad sobą polega nie tylko jakby na ukierunkowaniu się w nowym kierunku, ale również uwalnianiu się od starych przekonań, ponieważ one będą się włączać póki są i będą właśnie tworzyć te dylematy. Właśnie one.
No taka prozaiczna sytuacja. Ktoś mnie prosi o pomoc, ktoś z rodziny na przykład. Ja nie mam ochoty pomóc tej osobie, ale robię to dla tak zwanego świętego spokoju, bo moja mądrość mi mówi, że w przyszłości, kiedy ja będę potrzebowała takiej pomocy, to jeśli teraz odmówię, to ja jej nie dostanę. Czyli w tym momencie ta wolna wola jest jakby w jakiś sposób łamana, ale ja robię to po to, żeby zapewnić sobie w przyszłości.
A masz gwarancję, że wróci to do ciebie?
Zazwyczaj wraca. No po prostu takie jest moje przekonanie.
No, trzeba zmienić przekonanie, że zawsze otrzymujesz pomoc, której potrzebujesz.
Właśnie. Kochani, do tego jeszcze dojdę, bo wiadomo, że z najbliższymi osobami jest to najtrudniejsza zabawa,
No właśnie.
No właśnie.
ponieważ najbliższe relacje to są największe powiązania, najsilniejsze powiązania, powiązania, które powodują, że patrzymy na tych ludzi zupełnie inaczej i nasz system uczuciowo-emocjonalny jest diametralnie inny w stosunku do tych osób niż w stosunku do osób, prawda, tam innych, jak to mówią z ulicy. Zupełnie inaczej ich odczuwamy. To są najtrudniejsze wtedy właśnie przypadki do przepracowania. Tym niemniej podstawowa zasada jest taka, że ja uważam, że każdy z nas powinien relacje z bliskimi osobami, rodzina, nie rodzina, obojętnie, przepracować do takiego poziomu, żeby nauczyć się na tych ludzi patrzeć jak na zwykłych ludzi z ulicy. To jest bardzo ważne, bo wtedy znikają te wszystkie klapki z oczu. Rodzina, matka, ojciec, nie wiem, syn, córka, rozumiecie? W systemie społecznym pojęcie, nie wiem, matki, ojca na przykład, to jest coś wyżej od człowieka, niżej od Boga. Rozumiecie? Już się pewne klapki na oczy nasuwają i już zupełnie inaczej postrzegamy te osoby. Jeżeli na początku zaczynamy już postrzegać te osoby nie w sposób naturalny, tylko jest to skrzywione jakimiś wyobrażeniami, bo to pojęcie matka, ojciec i tak dalej w systemie społecznym, jakim żyjemy, jest skrzywione, no. Nie czarujmy się, no. Jest to system włoski tutaj, w którym żyjemy, gdzie gloryfikuje się rodzinę, prawda? Gloryfikuje się rodziców i tak dalej. Jest to pewien patriarchat i matriarchat dokładnie. Gdzie no, czci się, powiedzmy sobie, ojca i matkę, czci się rodzinę niżej trochę niż Boga, ale jednak czci się ich jak kogoś, powiedzmy sobie, ważniejszego niż człowieka z ulicy.
Jak siebie samego. Przykazanie jedno z przykazań: czcij ojca swego i matkę swoją.
Proszę? Dokładnie.
Dokładnie. I już w głowie od razu, nie?
Ale to koduje się w podświadomości, to się koduje tu. I od razu patrzymy jakby przez okulary na tych ludzi.
Jak zaczynamy już patrzeć w skrzywiony sposób, to każdy inny następny wniosek wynikający z tego punktu widzenia będzie coraz bardziej skrzywiony, co jest rzeczą naturalną, no bo to jest troszeczkę tak jak ogniskowa światła. No skrzywicie światło w bok, jak już na początku zaczyna krzywo świecić, no to im dalej pójdzie w tamtą stronę promień światła, tym bardziej będzie skrzywiony, prawda? Jest to naturalny mechanizm. W związku z tym jestem za tym, żeby nauczyć się patrzeć na rodzinę jak na zwykłych ludzi z ulicy. To nie znaczy, że od razu musicie niszczyć relacje rodzinne. Absolutnie nie. Niszczyć, a transformować, czyli zmieniać, to są dwie różne sprawy. Ale widząc w członkach rodziny normalne osoby, będziecie widzieć w nich ludzi. Co to znaczy? Będziecie widzieć, że oni też mają, jak każdy inny człowiek, swoje intencje, swoje nastawienia, że robią pewne rzeczy po coś, pewne rzeczy robią z ograniczeń, pewne rzeczy robią z nieograniczeń, pewne rzeczy robią, bo chcą osiągnąć to czy tamto, rozumiecie? Że czasem są uczciwi, czasem nie są uczciwi, to w zależności, prawda, od tego, co mają w głowach. Zaczynamy to wszystko widzieć jak na dłoni, ponieważ przykrywki pod tytułem rodzina, matka, ojciec i tak dalej nie zamydla nam tego. Nie zamydla nam tego punktu widzenia. I wtedy zaczynamy dokładnie rozpoznawać intencje tych ludzi, co nam ułatwi, że tak powiem, dalszą jakby pracę nad tym tematem, czy ułatwi nam dalszą jak gdyby komunikację z tymi ludźmi. No bo jeżeli od razu widzimy, że ten człowiek kręci i wiemy, o co mu chodzi, prawda? <coughs> Wiemy, po co to robi, chociaż może nam udowadniać różne dziwne teorie, a my wiemy, o co chodzi, no to też jest inna rozmowa, nie? Tak?
Mógłbyś dać parę afirmacji, żeby właśnie tak postrzegać ich jak ludzi z ulicy?
To nie jest kwestia paru afirmacji. To nie jest kwestia paru afirmacji. Przede wszystkim, żeby to osiągnąć, to trzeba w ogóle przerobić relacje z rodzicami. Poprzebaczać im co trzeba, pouwalniać od lęku przed nimi i przede wszystkim poafirmować sobie, że zwracam wolność, na przykład sobie i mamie, zwracam wolność sobie i tacie. To tak na dzień dobry. Zwrócenie wolności nie jest równoznaczne z tym, że za przeproszeniem dajemy kopniaka w dupę i już nie chcemy więcej widzieć. Absolutnie nie o to chodzi. Choć w niektórych przypadkach jest to dobre. W niektórych przypadkach jest to dobre. To już mówię tutaj o przypadkach, gdzie rządzi pewna toksyczność na pewnym poziomie w tych związkach, która jest tak silna, że niektórzy rozwojowicze mogą powiedzieć, jak to działa, że czują się wszędzie dobrze, tylko nie w tym domu.
Że jak wchodzą do tego domu, to jakby weszli w pomieszczenie, gdzie jest jakaś substancja toksyczna i po prostu cieszą się, jak z tego pomieszczenia wychodzą.
No znam taki dom.
Takie domy są też i to jest jedyny przypadek, gdzie jeżeli będziecie afirmować sobie, że zwracam wolność, to będzie dziwnie, jeżeli wywodzicie się z takiego domu, to będzie dziwnie was pchało do tego, żeby już więcej tych ludzi nie widzieć na oczy i będziecie się z tym bardzo dobrze czuć.
Ale to też.
Usłuchaj.